Od jakiegoś czasu bawię się tym Samsungiem Galaxy Z Flip i muszę przyznać, że kiedy nie miałem tego telefonu w ręce, kiedy po prostu go widziałem na jakichś filmach, na prezentacjach, to był taki efekt wow i chciałem go kupić. Ale jak teraz go używam, no to ta chęć do kupna go zupełnie mi przechodzi, bo to jest smartfon troszeczkę minimalnie, no, niedopracowany. Jeżeli już teraz ten smartfon Wam się podoba i chcecie go kupić, bo jesteście osobami, które lubią niebanalne rzeczy, no to pamiętajcie, że możecie go kupić na Allegro. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu i korzystając z nich wspierasz nasz kanał. I żeby nie było, ja naprawdę chciałem kupić ten smartfon, ja się nim jarałem, ja już sobie przeliczyłem, że w przedsprzedaży to 4800, ale Samsung zwraca 1000 na konto, to jak z faktury odejmiemy VAT dochodowy, bo ja biorę rzeczy na firmę i ten jeszcze bonus się odejmie, to wychodzi w sumie 2000 zł, to niedrogo. Ja starałem się sobie ten zakup naprawdę uzasadnić. Ja chciałem kupić ten smartfon i już go praktycznie miałem w koszyku. Tylko nie miałem odpowiednio dużo pieniędzy na koncie, więc go nie kupiłem i dzięki Bogu, bo teraz jak go mam na testach, to ta chęć na kupno go praktycznie zupełnie mi przeszła, bo mamy tutaj wiele wad i to jest o tyle ciekawe, że ja oglądałem wcześniej filmy na temat tego smartfona od innych polskich technologicznych youtuberów. Jeden powiedział nawet, że inne filmy to mogą być sponsorowane, a mój nie jest, a później przemilczał te wszystkie wady, co jest dla mnie absolutnie głupie, bo te wady są widoczne naprawdę na pierwszy rzut oka i zobaczyłem je już po kilku godzinach, jak po prostu zacząłem korzystać z tego smartfona. Pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć, to nie jest wada. Chodzi generalnie o to, że kiedy ma się taki smartfon i się zrobi tak, to ludzie podchodzą i pytają, a co to w ogóle jest, jak to działa, matko, jakie fajne, przyszłość jest dziś i tak dalej. I naprawdę ten efekt wow występuje i to jest smartfon tak po prostu bardzo ładny. Niezwykle mi się podoba, że tutaj nie ma już tego palcującego się materiału jak w poprzedniej generacji flipów. Podoba mi się, że tutaj mamy już duży, pełnoprawny ekran, na którym możemy mieć różne widgety. Tym ekranem można też robić sobie, znaczy nie ekranem, aparatem można robić sobie zdjęcie, ale głównym, a tutaj możemy mieć podgląd. I możemy wybierać właśnie, czy robimy zdjęcie, czy wideo, możemy wybrać, którym obiektywem robimy zdjęcie. To jest bardzo fajne i jarały się tym przede wszystkim kobiety, bo wiadomo, można zrobić sobie nie tylko selfie, ale też używać tego jako lustereczka. Więc bardzo fajna rzecz i w sumie moja żona nawet powiedziała, że dla niej ten telefon to wygląda jak taka puderniczka, że jest słodziutki, malutki, ona by chciała taki mieć. Tym smartfonem jarają się przede wszystkim kobiety, więc jeżeli jesteś kobietą, ale nie tylko, generalnie, jeżeli zależy Ci na stylu, jeżeli w smartfonie dla Ciebie jest najważniejsze to, żeby on wyglądał, żeby był inny niż wszystkie, żeby był ciekawy, no to zdecydowanie jest to sprzęt dla Ciebie.
Ale w innych przypadkach nie jest już tak kolorowo. No i generalnie mówiąc o zaletach tego smartfonu, trzeba mówić także o wadach, bo jedne i drugie wynikają po prostu z budowy tego smartfona. Bo pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, kiedy wyjąłem ten smartfon, bo najpierw go trzymałem godzinę w kieszeni, nie używałem go, bo nie miałem trochę czasu, i wyciągam go i otwieram i to był najbardziej usyfiony smartfon na ekranie, jaki istniał. Teraz Wam tego nie pokażę, bo no, wyczyściłem ten smartfon przed nagraniami, ale naprawdę, kiedy wyciągam to z kieszeni, tutaj jest wszystko w paprochach. Wygląda to naprawdę brzydko, nieestetycznie. Nawet mój nieskładany Samsung Galaxy S21 nie zbiera tyle paprochów. Generalnie żaden smartfon nie zbierał tylu paprochów. Wynika to z tego, że mamy tutaj taką dużą szparę, przez którą wchodzi brud i później przez tą szparę nie chce ponownie wyjść, bo przykleja się do ekranu. I to jest naprawdę irytujące. Ja jestem takim trochę pedantem, ktoś mi nawet kiedyś pisał, wow, jak zawsze czysto masz w mieszkaniu, bo ja muszę mieć. Ja lubię czyste rzeczy, syf mnie generalnie irytuje. I kiedy pierwszy raz otworzyłem tego smartfona, no to prawie się zżygałem, jak na to spojrzałem, bo to było absolutnie straszne. Więc to jest słabe. Druga rzecz, która mi się nie podoba w tym smartfonie, też wynika z budowy. To jest ta bruzda, która miała być mniej widoczna, no i może jest mniej widoczna, ale ja jednak cały czas ją widzę, no i do tego w dotyku ona jest naprawdę wyczuwalna. Nie da się powiedzieć, że o, już z tego się korzysta jak ze zwykłego smartfona. Nie, ja dodatkowo gram sporo w Wiedźmina, gram sporo w Pokemony, więc wykonuję takich dziwnych dużo ruchów i robię to na środku ekranu i zawsze czuję tę bruzdę, bardzo mnie ona irytuje. Więc tak naprawdę nie mamy tutaj takiego komfortu korzystania ze smartfona jak w przypadku klasycznych urządzeń. Jeszcze jedną bardzo ważną wadą tego smartfona jest fakt, że nie da się go otworzyć jedną ręką i ktoś powie, o, a po co jedną ręką, jak można tak? No dobra, ale wczoraj szedłem do znajomego, żeby posiedzieć z nim, spędzić czas i spożyć pewne substancje i miałem rękę załadowaną tymi właśnie substancjami i chciałem sprawdzić adres, bo miał nowy lokum, nie znałem adresu i tak stoję z tym smartfonem. Na powiadomieniach się nic nie wyświetla konkretnego. Mówi mi, że proszę otworzyć smartfon, żeby sprawdzić. Ja stoję i wygląda mniej więcej tak. A ja bym oczekiwał, że jeżeli mamy taki smartfon, to będzie jak z tymi starymi Motorolami, że bierzemy, cyk i tak robimy. I teraz mi się udało. Tylko ja tutaj poczułem już szarpnięcie w zawiasie, kiedy tak robię i wydaje mi się, że jeżeli będę cały czas tak robił, to ten zawias po prostu się zniszczy, no a to będzie poważny problem w przypadku takiego rozkładanego smartfona. No i dodatkowo, wykonując właśnie taki ruch, boję się, że ten smartfon mi po prostu wyleci, zwłaszcza jeżeli jedną rękę mam załadowaną i nie mam jak tego smartfona złapać. No i generalnie, żeby nawet to zrobić, nie jest tak, że ja robię tak, bo nic się wtedy nie dzieje. Muszę tutaj wcisnąć najpierw palucha i dopiero wykonać ten ruch, to jest po prostu niewygodne. Jeszcze jedna rzecz mnie trochę rozczarowała, bo kiedy spojrzałem na specyfikację tego smartfona, no to się spodziewałem, że no naprawdę będzie super, bo mamy tutaj Snapdragona 888, mamy 8 GB RAMu, mamy odpowiednią ilość pamięci, mamy ekran AMOLEDowy, gdzie mamy też odświeżanie 120 Hz i tak dalej. No wszystko, czego potrzeba tak naprawdę, nie da się narzekać. Tylko ja mam wrażenie, że ten smartfon mi troszeczkę się zacina w bardziej wymagających zadaniach, że on generalnie się przegrzewa. Widzę to między innymi, kiedy gram właśnie w Wiedźmina, który jest bardzo wymagającą grą, ale no, na moim Samsungu Galaxy S21 nie robi większego wrażenia, o ile go jednocześnie nie ładuję, bo wtedy ponownie smartfon się przegrzewa i się zacina, jak to Samsungi Galaxy S21. Więc tutaj to się dzieje czasami nawet bez ładowania, więc ta wydajność nie zawsze jest taka, jak powinno być i mam nadzieję, że Samsung to jakoś softem naprawi, bo wygląda mi to na taki problem, który softem naprawić się da, ale dzisiaj to działa po prostu średnio. Jeżeli chodzi o inną rzecz, której niestety nie da się naprawić softem, a jest ogromną wadą, to jest akumulator 3300 mAh, starcza mniej więcej na wcale, bo ja wczoraj wstałem o godzinie 7, sobie korzystałem z tego smartfona jak ze zwykłego, to nie był jakiś wyszukany test, że ma się zgadzać co do minuty. Po prostu poszedłem sobie na siłkę, na siłowni ten telefon godzinę leżał nieużywany, dwa razy go otworzyłem, żeby zobaczyć, czy ktoś dzwoni, później godzinę wracałem pieszo, później popracowałem i o godzinie 14 miałem 10% akumulatora, więc musiałem podłączyć ten telefon do ładowania, co dla mnie jest absurdalne, no bo dawno żaden telefon tak wcześnie mi się nie wyłączał praktycznie i tutaj ten problem jest większy moim zdaniem niż w przypadku iPhone'a 12 mini, na którego wiele osób narzekało, a ja jednak go za ten czas pracy chwaliłem. To ja tego Samsunga po prostu za czas pracy nienawidzę, ten akumulator jest po prostu za mały. Ale mały akumulator da się jeszcze wytrzymać, jeżeli mamy technologię szybkiego ładowania, no bo wiecie, co Wam z tego, że telefon rozładuje się o 14 czy 15, jeżeli go podłączycie na pół godziny, bo macie jakieś Oppo czy Realme i wtedy akumulator znowu jest 100%. No to tutaj właśnie tego nie ma, bo ładowanie to jest nie 65, nie 30, nie 20, tylko 15 watów. Więc kiedy podłączyłem wczoraj ten telefon mający około 10% akumulatora, no to mi krzyknął, że naładuje się do pełna za godzinę i 45 minut. No super. Prawie 2 godziny uwiązany na kablu, nie mogę nigdzie wyjść, bo jednak potrzebuję smartfona do pracy. Co miałem zrobić? No wyjąłem z niego kartę i przełożyłem na te 2 godziny do Realme GT, który też był rozładowany, ale naładował mi się do sensownej wartości w kwadrans. Więc jak widać, da się to zrobić. Być może budowa tego urządzenia przeszkadza właśnie w zastosowaniu szybkiego ładowania albo dużego akumulatora, ale naprawdę pod tym względem jest dramat. No i generalnie pod względem tego ładowania jest dramat na kilku poziomach, bo chodzi nie tylko o czas pracy, o szybkość ładowania, która swoją drogą jest jeszcze mniejsza niż w iPhone'ie, a to jest coś.
Ale też fakt, że mamy tutaj ładowanie bezprzewodowe 10-watowe i że mamy ładowanie bezprzewodowe zwrotne. Jeżeli ktoś chce z tego w ogóle coś naładować, 4,5 W, też jakaś śmieszna wartość. I oczywiście, no bo Samsung jest eko, no to ładowareczki nie ma w zestawie, no bo po co, możecie sobie dokupić. W ogóle Samsung tak tłumaczył, że czemu tu jest 15 watów. A bo dawaliśmy w poprzednich smartfonach to szybkie ładowanie, a ludzie nie dokupowali ładowarek, no to po co to w ogóle? Autentycznie tak mówili, więc nie rozumiem tego troszeczkę, jak nie dajecie ładowarek, a każdy ma 15 kostek w domu po poprzednich smartfonach i innych sprzętach, to wiadomo, że nikt nie kupi kolejnej kostki po to, żeby smartfon się szybciej trochę ładował, bo właśnie to jest eko, nie kupowanie rzeczy, których się nie potrzebuje. Z tym smartfonem wiąże się jeszcze jedna ciekawa historia, bo musiałem zrobić niedawno trasę i podłączyłem swojego Samsunga Galaxy S21 do mojego Fiacika 500, żeby mieć Android Auto i wtedy odezwał się ten błąd, co jest znany w Samsungach, że nagle przestaje działać Android Auto i w moim Samsungu Galaxy S21 właśnie tak się stało, więc będę chyba musiał zmienić telefon na inny, bo sporo jeżdżę autem. I nie wiedziałem troszeczkę, co robić, bo nie mam żadnego uchwytu, bo po co, bo mam komputerek sobie w aucie. Samsung Galaxy S21 mi w ogóle nie chce załączyć tego Android Auto i sobie wtedy myślę, no dobra, ale na szczęście mam drugi telefon, też Samsung, ale może zadziała. To podłączyłem go właśnie do mojego auta i zadziałało. Android Auto po prostu działało i sobie dojechałem. I możecie myśleć, że ta historia ma happy end, ale nie, no bo w trakcie jazdy zatrzymałem się na stacji, wziąłem telefon, żeby sprawdzić, czy ktoś do mnie nie pisał, nie dzwonił, czy coś się w pracy nie dzieje, a raczej chciałem wziąć ten telefon, bo ostatecznie go nie wziąłem, bo się nim poparzyłem, był tak gorący. Ten smartfon po podłączeniu do samochodu w tym trybie Android Auto bardzo, ale to bardzo się przegrzewa. Z tym smartfonem dzieje się coś niezwykle złego, bo żaden smartfon od dawna mnie po prostu nie poparzył. No i generalnie nie wiem, czy nie bałbym się używać tego smartfona jako takiego daily phona, po to, żeby podłączać go często do samochodu z dwóch względów. Po pierwsze, bardzo się przegrzewa, a po drugie to Samsung i nie wiadomo, kiedy to Android Auto przestanie działać. No i generalnie muszę przyznać, że tych wad jest tutaj sporo. Jeżeli ktokolwiek nagrywa film o tym smartfonie i o nich nie wspomina, no to wydaje się to dla mnie przynajmniej dziwne. Nie powiem podejrzane, bo nie chcę szerzyć teorii spiskowych, ale to jest dziwne, bo te wady są widoczne na pierwszy rzut oka. No i wszystkie wynikają, prawie wszystkie, no może to przegrzewanie się w Android Auto z tego nie wynika, ale większość z tych wad wynika z budowy tego smartfonu. I tak naprawdę mamy tutaj coś za coś. Moja pierwsza dziewczyna powiedziała mi kiedyś, że nie kocha się za coś, tylko pomimo czegoś.
I faktycznie tego Samsunga Galaxy Z Flip 3 można pokochać, ale trzeba go pokochać pomimo tych wad, bo generalnie to jest smartfon dla osób, które albo bardzo chcą mieć coś innego niż wszyscy, które chcą mieć smartfon ładny, no i dla osób także, które chcą uprawiać sport. No bo w tym trybie, jak odpalamy sobie tutaj ekran i możemy tutaj sterować muzyką i ten smartfon wtedy jest taki malutki, mamy swoje jakieś słuchawki bezprzewodowe, to jest najlepszy iPod w historii. Lepszego odtwarzacza MP3 nie ma od czasów małych iPodów i to jest naprawdę fenomenalne, więc jeżeli dużo ćwiczycie, jeżeli słuchacie sporo muzyki wtedy albo podcastów i nie chcecie po prostu wtedy korzystać ze smartfona, to jest sprzęt idealny dla Was. Ale jeżeli jednak jesteście zwykłymi użytkownikami, którzy zwracają większą uwagę na wydajność, na temperaturę pracy, na to, jak długo smartfon działa, jak szybko się ładuje, to niestety muszę powiedzieć, że ja bym takiego smartfona nie kupił, jako właśnie takiego flagowca, bo mimo że ma dobre podzespoły, mimo że ma naprawdę dobre aparaty, głośniki stereo, świetny ekran i tak dalej, no to na co dzień po prostu się nie sprawdza. No jak widać, nie jest to smartfon dla każdego, ale mimo wszystko wydaje mi się, że niektóre osoby będą chciały go kupić pomimo tych wad. Więc jeżeli jesteś jedną z takich osób, to możesz kupić ten smartfon na Allegro. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. A tak poza tym to już było wszystko, co mieliśmy do powiedzenia na temat Samsunga Galaxy Z Flip 3. Być może wrócimy kiedyś do tego tematu, żeby zobaczyć, czy aktualizacje poprawiły ten smartfon. A tymczasem kończymy. Prosimy Was o zostawienie komentarzy. Napiszcie, co sądzicie o tym właśnie smartfonie. A poza tym standardowo łapeczka w górę, przycisk subskrybuj, dzwoneczek, a my widzimy się niebawem. Cześć!